Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy to znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La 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 la. La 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 la. Otwórz oczy, patrz.
Także jedziemy sobie dalej tą promenadką. Tam do tej latarenki. Zobaczymy. Tam może będzie bliżej tej plaży. No tu bardziej już widać Bałtyk. Trochę więcej wieje, ale i też więcej ludzi, bo tu już jest te główne skupisko na tej promenadce. Ale rowerem to się szybko to śmignie, bo na pieszo to bym tego nie przeszedł wszystkiego. Nie ma opcji w ogóle. Także jedziemy w ten tłum tutaj, koło latarenki. Przejdziemy Stare Miasto i na przeprawę promową. Ogień. <laughs> No i dojechaliśmy do latarni. Tu wiadomo, dookoła wszystko knajpy, nie knajpy. Dwie armaty. Może strzelimy kogoś. <laughs> Tu wjedziemy sobie rowerem. A to jest taki punkt, praktycznie końcóweczka tutaj jest cypelek. Tu jest zaraz już właśnie kanał portowy. Może się uda tam jakoś zjechać, zobaczymy. No dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tu jeszcze przejedziemy, zobaczymy. Tu knajpa jak knajpa. Ludzie sobie wciągają coś. A my prawie wjedziemy na plażę. <laughs> Ale ekstra. Pięknie, rotunda taka tutaj. No co, plaża jak plaża, dość szeroka, kurczę. Jak nad Bałtykiem. Nie inaczej. No tu mamy koniec, także musimy to zawinąć i pojedziemy tam dróżką. Tu widać już wejście do portu. No z tego tutaj widać budowa z 1897, 1898, czyli w rok była wybudowana ta cała latarnia. Dobra, a my ciśniemy dalej. Tutaj rowerek już jest przygotowany. Jedziemy dalej.
No i tam z drugiej strony widać tą keję całą, znaczy ten cały port jachtowy, co wczoraj byłem. A w dzisiejszym dniu lecimy tutaj przy takim kanale portowym też bocznym. I generalnie tu chyba mi się bardziej podoba, bo to jest taki miastowy kanał i widać wszystkie tutaj jachciki są przycumowane, większe, mniejsze. Taki klimat bardziej miastowy tutaj. <clears throat> No i co, jedziemy dalej. <clears throat> Generalnie piękne miejsce. Jeżeli ktoś będzie tutaj w Rostocku, to warto tu sobie właśnie przyjechać. Takie miejsce przy samym kanale portowym. Knajpki, nie knajpki, co chwilę tutaj jak widać ludzie sobie siedzą, wypoczywają. I no pogoda też dopisała, także no pięknie, naprawdę promenadka taka. Uwielbiam coś takiego. Jedziemy dalej. <clears throat> Ogień. Wiadomo, tu ławeczki, nie ławeczki, wszystko jest, ale zobaczcie, jak przystrzyżony jest trawnik. Normalnie, kurczę, jak dywanik. Aż by się chciało położyć na nim. <laughs> Tu co chwilę są takie jakby stateczki, którymi można sobie odbyć rejs tutaj po porcie. No i chyba nawet w morze wypływa kawałek taki jachcik. No ale oprócz tego dużo jest takich knajp na wodzie, które tutaj serwują nam różne przekąski. Jakąś rybkę można zjeść i inne rzeczy. Piweczko oczywiście, piwerko to wszędzie jest. Generalnie Niemcy to są smakoszami piwa, także generalnie to nic dziwnego. No, ale jedzonko wszystko można przegryźć. No nawet takie hamburgery czy coś w tym stylu. Takie typowo fast foodowe rzeczy. Bo tutaj chyba jakichś takich normalnych się nie zje. Dobra, jedziemy dalej. <clears throat> No, przejeżdżam teraz przez taki mostek. Tu widać wzdłuż ten kanał. Oczywiście trochę ludzi jest, no bo to jest jedna chyba z główniejszych tutaj promenad w Rostocku. Także ludzie sobie maszerują i o to chodzi właśnie.
Piesek w koszyczku. No co, przejedziemy drugą stroną jeszcze i będziemy zawijać tam w stronę tego wesołego miasteczka. Tam, gdzie jest to koło. O, tu czuję rybę, czuję rybkę. Bułka ze śledziem wskazana. Nie wiem, czy się nie skuszę zaraz na taką bułę ze śledziem. 5 euro taka buła. Kurde, 25 zł? <laughs> No ale co, no jesteśmy na wakacjach, także luz. Trzeba sobie, nie można sobie wszystkiego odmawiać. <clears throat> Dobra, jedziemy dalej. Wszędzie rybne jakieś tutaj przetwory, także pięknie. Czuję cały czas rybę i różne przetwory rybne. Takie manewry tu się wyczynia. Na takim wąskim kanale zawija się po prostu w miejscu. Pewnie strumieniowe stery mają. Także wystarczy, że tu przepłynie. Przed mostem sobie zawinie w miejscu. No tu widać, strumieniówki mają na bank. I z przodu, i z tyłu. <coughs> No to przy takiej długości to pomaga na maksa.
So, und 6,50 Euro zurück. Und hier am besten unter der Klappe essen.
Okej. Okej, nice.
Weil sonst klauen die
Ich stay.
Ja, genau.
<laughs> Danke sehr.
Bitte schön.
<clears throat> Mamy Heringsbrötchen, czyli mamy śledzia w bułeczce i sobie ją zaraz wszamamy. <laughs> No tak, bo tu dojechaliśmy do dworca kolejowego. Nawet nie wiedziałem. Tu sobie pociągi stoją. Deutsche Bundesbahn. I tu jest ten parking, który tam wczoraj Mittemole, <coughs> który tam wczoraj mówiłem, że można by było tędy, znaczy tutaj dużo kamperów stało właśnie. Zaraz sobie wjedziemy tutaj rowerem, to tam mogę sobie wjechać. To nie problem. Zobaczcie, ile tu jest kamperów. No bo tu jest ile? Czekaj, zobaczymy. 15 euro za... A, widzisz. Do 1,90 m PKW. Personenkraftwagen, czyli te osobowe samochody. Do 1,90 m, a teraz powyżej 1,90 m jest trochę inaczej. No mój ma teraz, <laughs> Citrovan ma 2,45, także już się nie łapie w tamtym. I za 24 godziny, no to na 12 godzin można by było, czyli na noc. 15 euro wtedy kosztuje. To nie jest tak mało jak na taki parking, bo tak naprawdę tu nie ma żadnych toalet, nie ma niczego, tylko jest miejsce do zaparkowania. Dobra, podjadę tam bliżej tych kamperków, zobaczymy, co tam stoi. Dobra, tu jest Wohnmobil i busy. Już wiecie, dlaczego tutaj nie przyjechałem? Zobaczcie, co się dzieje. Jest po prostu jeden przy drugim, jeden przy drugim. Praktycznie odległości między nimi, ja wiem, ile mogą mieć. No tak naprawdę z 2-3 metry, no. Tutaj zobaczcie, jaki duży, długi. 2-3 metry, tu nawet mniej, 2 metry, kurde. To jeden robi jajecznicę, a drugi obok wie, z ilu jajek on robi. A już nie mówię, jak z żoną się przytulają, to też mają widownię. <laughs> Kurde, masakra po prostu. Nie, to nie dla mnie. Jak dobrze, że tutaj nie przyjechałem. Jeszcze kurde, 15 euronów za to trzeba zapłacić. Tu nie ma nic, żeby chociaż zrobili taką toaletę, prysznic. No to jeszcze, no bo to za 25 euro to już można wjechać normalnie na kemping jakiś. I tu pewnie też w Rostocku lub obok Rostocku pewnie jakiś kemping by się znalazł. Także nie mogę tego zrozumieć, czemu takie ceny są takiego zwykłego miejsca postojowego. Zobaczcie, ile tych kamperków. No na maksa, na maksa. Fakt, że fajne miejsce, no bo przy samym wejściu tutaj do portu, przy wodzie, no ale tam było już lepsze, ten parking wcześniej, co jechałem. Chociaż tam też były opłaty, ale nie takie wielkie jak tutaj. No jeden koło drugiego, jeden koło drugiego. No tutaj to jest masakra, po prostu 2 metry. Max. To nawet nie było 2 metrów. No nie wiem, jak ktoś tak lubi spędzać czas, no to jego sprawa, no. Jeden koło drugiego. Myślałem, że to są ubikacje, a to są jakieś trafostacja jest. Tu na pewno nie ma jakiejś infrastruktury takiej, która by <coughs> która by tutaj pomogła tym ludziom, no bo tak naprawdę toalety gdzieś muszą tu opróżniać, jakieś, no nie wiem, wykąpać się, no to wiadomo, tu każdy prysznic ma swój, ale jakby było w tej cenie, no to by chociaż miało jakiś sens. Dobra, zawijam. Tu jest to koło, co się wczoraj kręciło. No i tu gdzieś koło tego koła jest ten prom. Także ja już tu będę zaraz zawijał. No bo tu jest dworzec kolejowy, to wiadomo, nie ma co tam zwiedzać dworca. Tu przy tym kole może coś tu jeszcze zobaczymy i lecimy. Tam jest koło tej wieży. Już się wpływa tym promem, także to gdzieś tu blisko jest. Dobra, lecimy. No, kółko jest, ale dużo mniejsze niż w Szczecinie, także dużo, dużo mniejsze. No i tutaj wiadomo, jakieś takie dla dzieci. Jakiś festyn. <laughs> A my ciśniemy na prom. Dużo ludzi. A przejadę jeszcze się tutaj tą promenadką za tym parkingiem. Z tamtej strony wczoraj był ten spacerek dookoła. Ten hotel wielki i tam marina za nim. I tu właśnie wypływamy na morze. Tu jakiś żaglowiec, zobaczymy sobie tutaj do końca jeszcze przejedziemy i idziemy na prom. Co to za żaglowiec? Nie wiem, ale się domyślam. <laughs> Dwumasztowiec jakiś. No. Tolkien. No proszę. O, jeszcze tutaj mnie ciekawi ta łajba. Ta czarno-biała. No, ale to jest kurde potwór. Do góry dwa radary. To już miliony kosztuje. Takie coś to miliony kosztuje i miliony później utrzymanie tego. Na maksa jest drogie utrzymanie. Po prostu już statek, no. Ja pierniczę. No, konkret. Mega konkret. Samo czyszczenie tego to ja współczuję po prostu ten czarne powierzchnie. To jest szok. Dobra, tam nie będę wjeżdżał, bo tam jest taki... Chociaż wjadę, co za problem.
A, bo tu jest jakaś widownia. Może tutaj się jakieś się odbywają jakieś pokazy czasami. No. No i tu kolejna marina. Kurde, jeszcze jedna marina tu z tej strony. Szok normalnie. No dobra. Jedziemy.
Dławi mnie. Ma, żeby to był tylko krótki sen.
No słabo, słabo to wygląda z tymi kamperami, bo to tak wygląda, jakby oni w klatce siedzieli. Siedzą za tym płotem, za tymi barierkami. Kurde. To tak nie powinno być. To w ogóle powinno być otwarte tutaj na tą stronę i jakieś słupki, tak żeby samochód tylko nie wyjechał i tyle. A nie tak jak w klatce, kurde, siedzą. Przed chwilą tam był delfin, wyskoczył, kurczę, już nie udało mi się tego nagrać. Zaraz ludzie się zeszli i oczywiście drugi raz już nie wypłynął <laughs> w tym samym miejscu. Także no tak to jest z delfinami. No, dobra. Usiądę chwilę sobie tutaj coś jeszcze przekąszę, bananka i popiję i będziemy promem cisnąć na drugą stronę. Ten kawałeczek tylko tutaj. <clears throat> No, skusiłem się jeszcze na loda, bo tutaj czekam na ten prom. Ale pani oczywiście życzyła smacznego i tak dalej. Ale powiem wam szczerze, że to taka chemioza, że masakra. <clears throat> Jedna wielka chemia. No tak smakuje po prostu jakbym, nie wiem, no nie za bardzo, no. Nie lubię takich lodów, no ale no wciągnąłem po prostu. Wolę takie gałkowe, bo są przynajmniej takie prawie naturalne. A najlepiej takie właśnie zrobione naturalnie. Dobra, nie ma co wydziwiać, takie były, takie kupiłem. Trzeba będzie teraz to skonsumować, tą chemię. <laughs> No. Dla mnie i dla roweru 3 euro 10 centów. Jesteśmy już na promie, także zaraz ciśniemy na drugą stronę. Trochę rowerków jest też, także luz. Ten kawałeczek tylko trzeba przepłynąć. Tam na drugą stronę. Szybko idzie to. Moment, kurde, już odpływamy.
Dobra, chwila, moment, będziemy na drugiej stronie. A tu z powrotem płynie z tamtego brzegu, czyli tak na zmianę. Tamten płynie w tą, my wpłyniemy do tamtego brzegu. Także sprawnie to idzie im. No i co? Jesteśmy po drugiej stronie. I tu wczoraj spaliśmy po prostu na tym parkingu. Z tej strony on jest w miarę pusty jeszcze. No ale tu już trzeba mieć ten bilet, nie? A nocka, bardzo cichutko tu było. Naprawdę. Udało się pięknie, także lecimy dalej teraz tu promenadką. Pokażę wam, jak tam taki parking niby dla zakazy wielkie dla kamperów, ale tam kampery też stały, także też mnie to dziwi, że takie zakazy robią. No wiadomo, no ludzie niektórzy nie potrafią się zachować, jakiś syf zostawiają po sobie, ale no co, no nie każdy jest taki sam, nie? Powinni jakieś kamery mieć i jeżeli ktoś tam nabrudzi, to odpowiada za to i tyle. Dobra, jedziemy. No i zobaczcie, tu jest niby Montag Sonnabend, czyli do soboty od 0 do 24, czyli non-stop. Trzeba mieć ten bilet, tak? Parkschein tak zwany. A zobaczcie na dole ten znak wielki. Zakaz kamperom. No, camper no, brzydkie, B. <laughs> A zobaczcie na... Już to ruszę. A zobaczcie, kto stoi na polu. Ten bus, ten czerwony, który tam stoi, to już stał od wczoraj wieczora. Także stoi sobie. Tu kolejny wielki kamper, prawie jak autobus. No. Sobie gościu myje szybę przed nią. Obok następny kamper. Camper van taki. Tutaj przyczepa kempingowa, ta przyczepa też już. No i zobaczcie to, kolejny kamper, ale jaki wysoki z tego Sprintera. Na maksa wysoki. Też Westfalia widzę. No. Kolejny camper van, tam ten Opel, tu kolejny kamperek.
Także no są zakazy, ale tak naprawdę chyba nikt na to nie patrzy. Tutaj kolejny kamperek taki z dachowym tym spaniem. Takim namiotem dachowym. Tu kolejne kamperki. No także mówię, jest zakaz, ale tak naprawdę no tu na pewno ktoś jest, jak ktoś takie założył takie te odblaskowe te. No i co? Tu jest ten po lewej stronie ten wał, już się zaraz tu kończy, bo my skręcamy w prawo, tutaj w stronę już Citrovana, no bo tam zostawiłem Citrovana sobie na tej pobliskiej wioseczce koło Rostocku. Wsiadamy i ciśniemy w kolejne miejsce. <coughs> A gdzie? Jeżeli was to interesuje, to subskrybujcie kanał, bo wtedy zobaczycie, gdzie jedziemy dalej. <coughs> Jedyne co wiecie, to w stronę Holandii, Amsterdam i te okolice. Ale gdzie będzie kolejna noc? Tego nie wie nikt. Subskrybujcie, dajcie lajka. Pozdrawiam. Do następnej niedzieli o godzinie 10. Cześć!
Pa, pa.